Obrydel stał chwilę, wsłuchując się w oddalające ciche kroki, potem przełknął ślinę i zwalił się na ławę. Otworzył szeroko usta i odetchnął głęboko, jakby przełknął jakiś piekący kęs. Pochylił głowę i potarł skronie, wstał. Zza więcierzy wyszła Kerel od śmierci włos. Była blada. Bladością chorego, a może nawet umierającego człowieka. Ty gadzie! Syknęła. Obrydel machnął ręką i odwrócił się w stronę wylotu komina podglądowego. Znał jego położenie. W tym momencie karlica zrobiła kilka kroków. Wskoczyła na ławę, a z niej, odbiwszy się po drodze od ściany, wskoczyła na ramiona Samerantura, jednocześnie chwytając go za włosy i przykładając do szyi koniec krótkiego trójkątnego ostrza. Gadaj wszystko, bo zginiesz w mgnieniu oka, warknęła. Wstrzyknę ci jad, zanim pomyślisz, że możesz mnie zrzucić. Obrydel uniósł wolno rękę i wskazał sufit. Co? Tam jest monarcha, wychrypiał Obrydel. Wszystko widzi i słyszy. Akurat ci wierzę. Masz gadać. Może zapytaj go o jakiś znak, sygnał, może stuknąć w podłogę. Karlica zawahała się, ale nie cofnęła ręki. Niech zastuka, o ile jestem od niego starsza, zażądała. Z góry rozległy się cztery stuknięcia w sufit. Karlica zamarła z otwartymi ustami. Jeśli chcesz, to siedź na mych ramionach, powiedział Samerantur, a ty, panie, zejdź tu. Rozległo się jedno stuknięcie. Potem kilka długich chwil nic nie zakłócało ciszy. Tylko sapała rozzłoszczona karlica i słychać było charkotliwy oddech przyduszonego obarydla. Potem rozległ się cichy dzwoneczek, kroki na schodach i w progu stanął.